Cześć, fajnie, że dzisiaj ze mną znowu jesteście. Dzisiaj zapraszam Was na filmik z zakupami. Wiem, że takie filmiki lubicie. Ja osobiście uwielbiam u innych dziewczyn takie filmy oglądać. Zawsze coś fajnego można sobie y, upatrzeć u nich, podpatrzeć y, i szybciutko polecieć do sklepu, na przykład jak Wam się coś spodoba i kupić. Więc ja pokażę Wam moje zakupy, może coś Wam się spodoba z moich zakupów. Jeżeli macie ochotę, to zapraszam Was serdecznie. To są dosłownie kilka rzeczy, ale pokazuję Wam dlatego, że później to wszystko porozstawiam, pochowam po szafkach i zapomnę Wam pokazać, co kupiłam, dlatego nie będzie tego dużo. I może od razu przejdę do rzeczy. Pierwsze, pierwsze rzeczy to są z Biochemii Urody i to są trzy, trzy, że tak powiem, zapasy, bo jeszcze mam. Jest to hydrolat oczarowy, który uwielbiam i tak jak wiecie, mój ulubiony i jedyny preparat do zmywania twarzy, olejek pomarańczowy z Biochemii Urody. Nie wiem, która to już jest moja butelka. Ja, te produkt, ja ten produkt po prostu uwielbiam. Nic tak nie zmywa mi makijażu i, i tak działa na moją cerę jak ten olejek. I używam go naprawdę już bardzo długo i nic się nie dzieje. Tutaj właśnie mam zapas, bo w Australii będzie bardzo ciężko dostać się do kosmetyki, dlatego zrobiłam sobie zapas. I do tego kupiłam sobie dwie wody termalne, o których jest teraz bardzo głośno na YouTube i na blogach. Jest to Uriage, nie wiem, czy dobrze czytam. I wiecie co? Kupiłam dwie, ponieważ też potrzebuję zapas tej wody, bo myślę, że w Australii też nie będzie do tego dostępu. I jest tutaj napisane na nalepce, że to jest w specjalnej cenie. Niestety dziewczyny na Instagramie mnie poprawiły, ponieważ one widziały w promocji za dziewiętnaście złotych. Ja kupiłam aż za dwadzieścia cztery jedną butelkę, więc no jestem zła, ale, ale po prostu nie widziałam innej ceny, a potrzebuję tej wody, dlatego kupiłam aż dwie. Zobaczymy, jak się u mnie sprawdzi. Jeszcze jak widzicie, są nieotwarte, bo mam jeszcze z La Roche-Posay, jeszcze mam z Avène wodę, także ta będzie czekała w swojej kolejce. I pytacie mnie wiele razy, jakiej używam pasty do zębów po wybielaniu. Ja używam tej pasty, to jest firma Zytex i tą pastę ja kupuję u dentystki. Pewnie można gdzieś kupić na internecie, musiałybyście poszukać, musielibyście poszukać. Ja używam tej pasty, to jest moja druga tubka i ja jestem zadowolona, nie mam jakichś wrażliwych zębów po tej paście, ma fajny taki smak, także ja używam tej pasty, jeśli chodzi o pastę do zębów i właśnie też ją niedawno kupiłam. Kolejnym produktem to jest taka perełka w, mojej, w moich kosmetykach. To są kolejne kulki Guerlain, meteoryty. Ja mam w kolorku zero jeden Rose. Jeszcze jedne posiadam w kolorku zero trzy, jak wiecie. Te udało mi się kupić na truskawce. Jak wiecie, na truskawka ma taki deal of the day, tam codziennie można, są codziennie inne produkty, kilka produktów, które można kupić w świetnej cenie. I to jest kilka produktów dosłownie. I mi udało się właśnie te kulki Guerlain w bardzo fajnej cenie, bo one kosztowały około stu kilku złotych, jeśli dobrze pamiętam. Ja mam do tego jeszcze zniżkę, więc zapłaciłam naprawdę grosze, e, w porównaniu do tego, ile to kosztuje w sklepie. E, I właśnie chciałam kupić jeszcze jedno opakowanie, ale niestety po odświeżeniu strony już ich nie było, więc podejrzewam, że, em, no, był to taki hit, jeśli chodzi o ich te deale, bo naprawdę było warto, jeśli chodzi o cenę. Także to było to. Następnie są to już ciuchy i buty. Ja sobie tylko tutaj wszystko poprzerzucam. I tak, jeśli chodzi o ciuchy, to p-, jak zwykle H and M. Ja kupiłam sobie na wyprzedażach, zresztą powiem Wam szczerze, że na tych wyprzedażach ja nic nie mogę znaleźć, no naprawdę, bardzo mało rzeczy było, które mi się podobało, ale kupiłam sobie taką sukienkę, nie wiem, czy to będzie widać, to jest, e, ona kosztowała sześćdziesiąt złotych, jeszcze, jeszcze jest z metką, normalna jej cena była w sumie siedemdziesiąt, osiemdziesiąt złotych, także dużo nie została przeceniona, ale, ale jest naprawdę bardzo fajna, mm, e, taka. Tutaj jest obcisła, ona ma taki pasek, ja nie wiem, czy ja będę nosiła z tym paskiem, ale ogólnie jest z takim paskiem. No i jest taka przed kolano, jest bardzo ładnie obcisła, fajnie podkreśla sylwetkę. Naprawdę brakowało mi w szafie takiej eleganckiej spódnicy, sukienki, przepraszam, takiej eleganckiej sukienki, e, która będzie ładnie, e, przylegała do ciała i będzie można ją ubrać tak naprawdę na każdą, e, na każdą okazję. Także to jest ta sukienka, sześćdziesiąt złotych. Dodatkowo kupiłam sobie koszulę. Koszula już nie była na wyprzedaży, ona kosztowała pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt, również w, w H M-ie. E, bardzo spodobał mi się jej kolor, mm, wydaje mi się, że ten kolor mi też pasuje i bardzo fajnie wygląda, także taka koszula. A teraz mi się przyda, także koszula. Mm, kolejna koszulka to jest też, e, H and M i tą ko-, z tą koszulką zrobiłam Wam strój dnia, nie wiem, czy już jest na moim kanale, czy nie. E, pewnie będzie, będę wgrywała, nie wiem, który filmik będzie pierwszy. To jest taka koszulka, mm, ona jeszcze jest dostępna w sklepach, długa. Ja sobie wzięłam w rozmiarze L, żeby była luźniejsza. I ta koszulka kosztowała chyba siedemdziesiąt dziewięć złotych albo sześćdziesiąt dziewięć, nie pamiętam dokładnie. Bardzo fajna, przewiewna, naprawdę, ym, teraz mi się taka przyda. I kupiłam sobie jeszcze też w H and M-ie, w sumie wszystko w H and M-ie, mm, spodnie. To są takie spodnie piżamowe, bym powiedziała. One kosztują trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt w świetnym kolorze. Takie, znaczy w sumie one są do spania, ale można je nosić również dobrze po domu. E, takie z takimi zwężanymi nogawkami na gumce, w takim miętowym kolorze. Ja kupiłam je z myślą właśnie takich spodni piżamowych, e, bo w Australii jest teraz zima, zimno jest i noce są naprawdę zimne i takie spodnie mi się jak najbardziej przydadzą. To jest tyle, jeśli chodzi o ciuchy. Ja się tak spieszę, bo nie chciałabym, żeby ten film był długi, bo wiem, że nie lubicie długich filmów, <laughs> więc staram się jak najszybciej. I teraz przejdę do butów i pierwsza para butów, którą sobie kupiłam również na wyprzedażach, to było trzydzieści procent off, jeszcze zanim były wyprzedaże, to było trzydzieści procent off na buty w Inditexie, czyli w Stradivariusie, w Bershce, w Zarze i tak dalej. I ja upolowałam sobie takie buty i też mogłyście je, mogliście je zobaczyć na Instagramie. Jeśli mnie nie śledzicie, to zapraszam serdecznie, tam wrzucam naprawdę często zdjęcia, co się u mnie dzieje, z różnymi takimi nowościami, także zapraszam Was serdecznie, link będzie na dole. Kupiłam sobie takie buty, to są skórzane buty ze Stradivariusa, one y, kosztowały dziewięćdziesiąt złotych? Około stu złotych, tak mi się wydaje. A były przecenione z dwustu siedemdziesięciu, więc naprawdę warto było je kupić i są bardzo wygodne. Nie miałam jeszcze na dłuższą metę tych butów, ale ogólnie no jak wkładam nogę, to po prostu nie czuję ich na nodze, na stopie i są naprawdę bardzo fajne. One są tutaj z ćwiekami, z zamkiem z tyłu, także naprawdę świetne buty i właśnie teraz w ten czas do Australii świetnie mi się będą nadawały, ponieważ tam jest chłodno i takie właśnie krótkie buty jak najbardziej mi się przydadzą. I kupiłam sobie, to już mogliście zobaczyć chyba w filmiku z nadmorza, kupiłam sobie również w, w, w Bershce czy w Stradivariusie, też w Stradivariusie, takie sandałki, które też były na przecenie. One są troszeczkę już takie tutaj brudne, bo je, bo je nosiłam, z takimi tutaj cekinami, z takimi delikatnymi kamyczkami, z tyłu tak samo, tutaj mają otwartą piętę, takie plecione. Świetne, słuchajcie, są tak wygodne buty, po prostu ja myślałam, że będzie mnie noga bolała, stopa, bo są bardzo płaskie, ale są rewelacyjne i ze względu na to, że, że tak bardzo mi się dobrze w nich chodziło, zakupiłam sobie kolejną parę. Słuchajcie, kolejną parę, one, tych jeszcze nie nosiłam, tak jak widzicie, jeszcze są zapakowane, tylko że w kolorze czarnym. I też właśnie nie pamiętam, ile kosztowały one, sześćdziesiąt złotych czy pięćdziesiąt, już też dokładnie nie pamiętam, ale coś, coś, coś około tego. I kupiłam sobie czarne, mm, przydadzą się. Jak przyjdzie lato w Australii, będę miała w czym chodzić. To nie to, że w Australii nie ma <laughs> butów, żeby kupić, ale po prostu biorę sobie, żeby tam już nie chodzić po sklepach i nie kupować na sam początek butów. Także to są wszystkie moje zakupy, słuchajcie, nie ma ich dużo, wiem, ale pomyślałam, że będę na bieżąco Wam nagrywała. Ja Was serdecznie pozdrawiam i do usłyszenia w następnym filmiku. Trzymajcie się, pa!